Zadajecie mi pytanie, na jakiej podstawie ja mogłem tutaj działać, tak? Jako osoba z zagranicy, Polak. Tak naprawdę ja mam podwójne obywatelstwo, także jestem obywatelem Niemiec. Natomiast tutaj, biorąc pod uwagę sytuację, moje doświadczenie, wykształcenie z Polski, także istotne doświadczenie z tuningu, z motosportu, poddane zostało weryfikacji. Okazało się, że zostało uznane na poziomie tutaj też holenderskim, też na poziomie unijnym w zakresie wyższym, czyli tak jakby studia u nas z uwagi na jakby olbrzymi zasób doświadczenia i także programu nauczania, czy także szkoleniowego. I dzięki temu tutaj mogłem działać w tym kierunku. Wspomnę, nie skończyłem egzaminem, bo wracałem do Polski. Nie było mi to już potrzebne, natomiast tutaj w razie czego mogłem robić wszystko w tym zakresie, prowadzić warsztat, wykonywać w razie czego po egzaminie teoretycznym w pełni już sam niezależnie APK, czy także na przykład pracować na stanowiskach, wyższych stanowiskach technicznych.